Siemaneczko, tu Szakal z tej strony. Witam Cię w serii szybkich rozpak, quick unboxingów zestawu styczniowego Skylake'owego <laughs> Maximum Game Maximus Dominator Kraken. I kolejnym komponentem będzie właśnie, to już sobie odkładam, cepik tu leży, nie wiem, czy widzicie, może widzicie. Kolejnym komponentem będzie właśnie Kraken. O, myślałem, że jest cięższy. Taki Kraken. Odfoliowałem wcześniej, żeby nie szeleścić, bo taki ten szelest trochę przeszkadza jednak. No i co? Jak Kraken wygląda, tak każdy widzi. Z tej. Tu mamy speckę. Jak coś widzicie, mam nadzieję. Kodziki. Kodzik, tak? Z tej jest? Z tej? Nie, z tej chyba nie. Dziwne. Wydawało mi się, że gdzieś tu powinien być. Może z tamtej jest jedna. Tutaj jeszcze jakaś rozpiska mała. Wykresy. No, ale nas interesuje tak naprawdę to, co jest w środeczku. Dziabnąłem tą naklejkę, więc wszystko ja rozpakowałem fabrycznie. A tutaj wygląda podobnie jak u Corsaira. Tylko instrukcja uboższa. Rzućmy okiem na tego Quick Start Guide'a. Da się tu coś otworzyć? Nie, wszystko download, można sobie ściągnąć manuala. Manual z Kraken, no, żeby nie niszczyć drzew, mniej drukują, więcej do ściągnięcia i do obejrzenia. Taki szybki manual. A w środeczku jak? Już zaglądamy. Co tu mamy? Tu mamy standardowe mocowania. Tak samo jak u Corsaira na AMD, na Intela i tak dalej. Za to tu mamy wypasione wentyle 140. Słychać? Dlatego tu przytykam, bo to jest mikrofon. <laughs> No, dwie takie sztuczki, dwie takie sztunie mamy. To jest model Nano Bearing RF IFX 142NP. Możecie zobaczyć chyba, o, tu na górze. Ostrość jakaś tam jest. No. Fajnie się prezentuje, nic nie słychać, jak się obraca. W takiej prędkości pewnie nie. No, dwie takie sztuki mamy, nie będę tego wyjmował. Co by bardziej niż... Aha, oczywiście, przepraszam, jeszcze nie wszystko. Kabel w oplocie fajny, czwórka oczywiście zarządzalna, PWN.
Tak, zajrzyjmy sobie głębiej, co tu jeszcze mamy. No tutaj tak naprawdę zostało tylko samo chłodzenie. Tutaj folia. Tak, to wyjmiemy z... No i co, radiatorek piękny, żadnych pokrzywionych finów nie ma. Wszystko ładnie, pięknie, cieniutki, 25. Rurki trochę cienkie, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. <laughs> No. Za to tych troszeczkę macek ma. Chyba dlatego, że to jest Kraken. Już pokazuję, o co chodzi. Może tutaj tak położymy. O, tak. I trochę tych macek tu ten Kraken ma. Trójkę zasilanie. USB wtyk. I tu jest SATA zasilanie, ale tutaj pomiędzy SATą a pompką jeszcze mamy podłączenie czterech wentylatorów. Trójka, trójka, czwórka, trójka. O, tak to wygląda, to zrozumiałe, że tak jest, wiadomo. No i co tutaj? No tutaj mamy dodatkowo jeszcze uwagę. Connect pump power before turning on, czyli zanim włączysz kompa, podłącz zasilanie pompki. Miedziany blok z preinstalowaną pastą, która jest spokojnie wystarczająca na pierwsze miesiące, czy nawet rok, powiedzmy. Także spokojnie można je użyć, nie trzeba zdrapywać. <laughs> No, także co? Tyle, no tyle można powiedzieć. To by było na tyle. Przyglądaliśmy się Krakenowi. NZXT X61 Kraken AiO Liquid Cooling. Kompaktowe chłodzenie wodne. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal. Pa, pa.